Czytanie z Księgi Rodzaju. Gdy Adam spożył z drzewa, Pan Bóg zawołał na niego i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz się jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Oto Słowo Boże. Bóg Zbawicielem, pełnym miłosierdzia.
Bóg Zbawicielem, pełnym miłosierdzia.
Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania.
Bóg Zbawicielem, pełnym miłosierdzia.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, mamy tego samego ducha wiary, według którego napisano: uwierzyłem, dlatego przemówiłem. My także wierzymy i dlatego mówimy, przekonani, że ten, który wskrzesił Jezusa, z Jezusem przywróci życie także nam i stawi nas przed sobą razem z wami. Wszystko to bowiem dla was, ażeby łaska obfitująca we wdzięczność wielu pomnażała się Bogu na chwałę. Dlatego to nie poddajmy się zwątpieniu, chociaż bowiem niszczeje nasz człowiek zewnętrzny, to jednak ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień. Niewielkie bowiem utrapienia nasze obecnego czasu gotują bezmiar chwały przyszłego wieku dla nas, którzy się wpatrujemy nie w to, co widzialne, lecz w to, co niewidzialne.
To bowiem, co widzialne, przemija, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie. Wiemy bowiem, że kiedy nawet zniszczeje nasz przybytek doczesnego zamieszkania, będziemy mieli mieszkanie od Boga, dom nie ręką uczyniony, lecz wiecznie trwały w niebie. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Natomiast uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili, ma Belzebuba i przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach, jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo wewnętrznie jest skłócone, takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i wewnętrznie jest skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nie, nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać. Właśnie tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli, oto twoja matka i bracia na dworze pytają się o ciebie. Odpowiedział im, któż jest moją matką i którzy są braćmi? I spoglądając na siedzących wokoło niego, rzekł, oto matka moja i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, i mów do serc naszych. Przyjdź, byśmy nie poddawali się zwątpieniu, choćby niszczał nasz człowiek zewnętrzny, to jednak ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień. Przyjdź, Duchu Święty, odnawiaj naszą wiarę, byśmy nie popadli w pesymizm, w zwątpienie, byśmy nie powtarzali tego refrenu w życzeniach, które sobie składamy, oby nie było gorzej. Bo widzimy, wiele zła jest na świecie i w naszych rodzinach, w parafii, no wiele jest słabości, zła. Wiemy, że przyszłość też nie rysuje się świetlanie, tak po świecku. Więc często słyszymy taki refren, oby tylko nie było gorzej. Czyli zwątpienie, że Duch Święty może działać, może uczynić coś nowego, lepszego. Dzisiaj liturgia słowa rozpoczęła się od Księgi Rodzaju. Księga Rodzaju, która się rozpoczyna od stworzenia świata. Bóg stworzył piękny świat, ten piękny poemat o Bogu Stwórcy, który sam się zachwyca dziełem stworzenia i widział Bóg, że wszystko było bardzo dobre. A ten dzisiejszy opis da się koncentrować na grzechu. Ale nie grzech jest głównym punktem tego fragmentu liturgii, ale nadzieja. Oto ja wprowadzam nieprzyjaźń pomiędzy ciebie, szatanie, a niewiastę. Ono zwycięży ciebie. Znak nadziei. Pomimo iż człowiek odwrócił się od Boga, Bóg nie stracił wiary w człowieka. I Bóg nigdy nie straci, zawsze ma nadzieję. I zdaje się, że też w tym klimacie warto odczytać Ewangelię, by nie bluźnić przeciw Duchowi Świętemu, nie mówić: Duch Święty już w naszej rodzinie, w naszej parafii nie ma nic do powiedzenia. Myśmy się uodpornili na Jego działanie. Mamy już taki sposób, żeby On nie poruszył mego serca. Bo rzeczywiście tak nieraz to wygląda, że są natchnienia jakieś, takie poczucie, że ja bym coś dobrego chciał zrobić, no ale Wstydzę się, ale nie będę tego czynił, no bo inni popatrzą, skrytykują, jakaś plotka będzie, no bo jak zacznę coś zrobić, to się przecież pomylę, może mi to się nie uda idealnie zrobić, to lepiej nic nie zrobię. Takie zamykanie się na działanie Ducha Świętego. I oczywiście wzajemnie możemy też się zachęcać. Ale wiemy, zachęta księdza, zachęta rodziców nie jest tak mocna dla młodego człowieka, jak zachęta kolegi, koleżanki. A gdy ksiądz chce zachęcać małżonków, żeby coś zmienili w swoim życiu, to też to nie jest tak przekonujące, jak świadectwo drugiego małżeństwa. Słuchaj, u nas to się udało zrobić. Może spróbujesz. Święty Jan Bosko, ten wybitny wychowawca młodzieży, patron wychowawców, w XIX wieku bardzo wyraźnie mówił, że w wychowaniu dzieci, młodzieży bardzo ważny jest wpływ kolegów, koleżanek, że to środowisko, które się tworzy, ono ma największą moc przemiany serca. Podjął to harcerstwo i nasz patron, błogosławiony ksiądz Seweryn Wincenty Frelichowski, wręcz tak z zachwytem pisał w swoim pamiętniku, jako chłopak jeszcze: jestem zachwycony ideą harcerstwa, że oto młodzież wychowuje młodzież. To jest coś wspaniałego. A w naszych czasach, wielu z nas tego doświadczyło. Sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki mówi, że chcecie czytać Słowo Boże, to kochani młodzi przyjaciele, gdy oazy młodzieżowe tworzył, w małej grupie czytajcie Pismo Święte, sami rozważajcie, módlcie się. No i wielu nawet gorszyło się, jak to może być, żeby pozwolić młodzieży czytać Pismo Święte w małej grupie. Przecież to może być jakiś błąd, jakaś sekta, a okazało się, że nie. Że jeśli ta grupa jest dobrze prowadzona, jeśli ci animatorzy potem między sobą rozmawiają, a potem mają odwagę księdza o coś zapytać, to w małej grupie przyjacielskiej to jest źródło największej mocy i tam zaczyna być widać działanie Ducha Świętego. Takie umocnienie, odkrywanie różnych darów i jednocześnie taka odwaga, by tym darem służyć innym. I ta posługa ma bardzo wiele wymiarów w życiu. To jest posługa w domu, w rodzinie. To są różne zaangażowania w życiu społecznym, w życiu sołectwa, parafii.
Czy potem dalej w życiu narodowym zaangażować się, ale trzeba mieć wsparcie wspólnoty, a takim szczególnym miejscem dla chrześcijan, dla nas, gdzie obserwujemy te zaangażowanie w wymiarze Ducha Świętego, tak już po imieniu nazywając, to jest liturgia. To w liturgii. Człowiek umocniony Duchem Świętym, bierzmowany, który się nie uodpornił na działanie Ducha Świętego, a ma wsparcie jeszcze przyjaciół w małym kręgu, w różnych to mogą być kręgi bardzo, naraz podejmuje różne posługi, żeby liturgia była coraz i piękniejsza, i coraz bardziej taka z mocą Ducha Świętego, by przekazywała tę moc. To będzie posługa lektora, ale żeby być lektorem, który tak czyta, że to czytanie rzeczywiście przemawia do naszych serc, to trzeba najpierw samemu czytać Słowo Boże w domu. Mieć tę umiejętność modlitwy ze Słowem Bożym, że ja sobie w domu otworzę, że to jest dla mnie lektura ważniejsza niż jakakolwiek gazeta, niż jakikolwiek film w telewizji. Potem jest posługa kantora, który śpiewa psalm, ale żeby ten śpiew psalmu był modlitwą, w którą my się włączamy, czujemy, aha, ja też się modlę, śpiewając ten refren, no to kantor w domu winien mieć już to wyczucie, że ja się modlę psalmami. Tak jak Pan Jezus się modlił psalmami. To są te podstawowe modlitwy w pięknej, poetyckiej formie ułożone. Jeśli ktoś psalmami żyje, modli się na co dzień, choćby jeden psalm codziennie zmówi. Choć niektórzy mówią więcej psalmów, nieraz nawet liturgię godzin w domu codziennie przeżywają w rodzinach czy indywidualnie, na przykład nieszpory dzień w dzień, to potem ktoś taki jako kantor będzie tak śpiewał, że to nie jest koncert, ale to jest modlitwa. My nieraz nie wiemy, dlaczego tak jest, że jak jeden kantor śpiewa, to ja się modlę z nim, a inny kantor jak śpiewa, to on owszem pięknie śpiewa, może by mu w operze mógłby śpiewać, ale nie czuje modlitwy. A potem będzie posługa też ministrantów, tych młodszych i starszych, którzy czynią, że liturgia jest też piękna z procesjami, procesją na wejścia uroczystą, procesją z ewangeliarzem, procesją z darami, czy na komunię świętą, czy tą procesją, która kończy liturgię, a w sposób uroczysty w oktawy Bożego Ciała kończy ją tą procesją eucharystyczną. Dzisiaj tak wokół Kościoła tylko obejdziemy raz. Boże Ciało przeżyliśmy tę wielką radość tej procesji, Ale tam, żeby ona była rzeczywiście taka, powiemy, piękna duchowo i zewnętrznie, to potrzeba tej posługi ministrantów. I znowuż potrzeba, gdy po pierwszej komunii dziecko zaczyna rozumieć, o co tu chodzi, no niektóre dzieci szybciej tak wchodzą w tę rzeczywistość wiary i wtedy jest nawet ten przywilej wczesnej pierwszej komunii świętej, to potem dziecko chce dalej być bliżej ołtarza. I Sobór Watykański II nam przypomniał, że w liturgii oprócz tego pierwszego wymiaru Bóg, człowiek, Bóg składa ofiarę. Ja w tą ofiarę się włączam, ofiarę krzyżową. I bardzo osobiście przeżywam liturgię. Ja przynoszę moje cierpienia, trudy w liturgię, składam w ofierze. Ja przynoszę moje problemy, o których rozmawiam sam na sam w modlitwie z Bogiem. Ja dziękuję Bogu. Oprócz tego wymiaru, powiemy, pionowego, Bóg człowiek, jest też drugi wymiar, ten wspólnotowy wymiar. Że my budujemy wspólnotę i stąd dzisiaj takie zdanie duszpasterskie cały czas zresztą było aktualne przez 2000 lat. Różne formy przybiera. To jest wspieranie różnych wspólnot, różnych małych wspólnot. Mamy w naszej parafii to doświadczenie jeszcze, choć wiemy, to nie jest łatwe po kilkuset latach wspólnoty Bractwa Przemienienia Pańskiego. Mamy to doświadczenie, choć znowuż dziś zaczyna być coraz trudniejsze, wspólnoty Żywego Różańca. Jak ożywić tą wspólnotę, bo ona rzeczywiście młodych wciągała. Ale mamy też nowe różne wspólnoty, różne formy rekolekcji, pielgrzymek, oaz, żeby w tych wspólnotach rzeczywiście dojrzewać i mieć odwagę później otwierać się na działanie Ducha Świętego. Bo z drugiej strony wiemy, że wspólnota może zamykać. I my na to tak bolejemy bardzo, że nieraz wspólnota, ta realna wspólnota sołecka, parafialna, jak ktoś się w coś zaczyna angażować, to go tak zamyka, żeby się nie wyróżniał. I to nie tylko w wymiarze religijnym, ale nawet jest przecież problem dla rolników, powiemy związków zawodowych rolników, różnych spółdzielni, grup producenckich. Wiele z nich pada dlatego, że jak ktoś tam się wyróżnia, to potem zamiast mu pomóc, to go zduszą. I potem patrzymy, jak to jest, czemu rolnicy gdzieś na zachodzie Europy potrafią tak wielki mieć wpływ na całe życie polityczne, gospodarcze, a u nas nie. Czy niektórzy się żalą, proszę księdza, jak wyjechałem na zachód pracować, to tam z różnymi ludźmi dobrze się pracowało, ale z rodakami nie. Taka straszna zawiść była. Więc wspólnota ma dwa wymiary. Albo w górę ciągnie, albo ściąga w dół do przeciętności. Ty się nie wyróżniaj.
Bo co? To jest to takie szatańskie działanie wspólnoty, więc prośmy, Duchu Święty, ożywiaj, wspieraj nasze wspólnoty, byśmy z nadzieją patrzyli, zwłaszcza na młode pokolenie, na dzieci, młodzież. Jest tak wiele dobra, że jak ono rozwinie się, to będziemy sami zadziwieni, że może być jeszcze, powiem, piękniej, jeszcze żywsza wiara może być, bo Duch Święty działa, obyśmy w to nie zwątpili. W naszych rodzinach, w naszej parafii, także w wymiarze, powiem, społecznym, politycznym, w całej naszej ojczyźnie. Duchu Święty, przyjdź, dodawaj nam nadziei, byśmy nie zwątpili. Amen.